No witam was, moi kochani, wszystkich serdecznie w kolejnym już odcinku mojej serii Zagrajmy w Uncharted cztery Kres Złodzieja. Ja jestem Adi. No i co, moi kochani, dzisiaj sobie tę gierkę skończymy. To jest już odcinek ostatni, moi kochani, tej serii. Także co, lecimy, moi kochani, żeby tę już gierkę po prostu zakończyć i sobie tę gierkę podsumować, więc co, lecimy, żeby tę gierkę zakończyć. Po prostu.
Arcydzieło. Powinnam tu posprzątać.
Także, moi kochani, to jest już epilog. I po tym epilogu będzie już koniec gry po prostu.
Mm, później.
Także tych odcinków, także tych odcinków będzie aż siedem odcinków ode mnie dla was.
U, klasyka.
Mówię, tam sobie tą gierkę już skończymy po prostu. Crash Bandicoot po prostu.
Mamo, tato, jesteście tam? Halo? Hmm, ale pięknie. Hmm. <laughs> Wybacz, Sally. Wow, Sam wygląda tak młodo.
Chyba nas porzucili.
Także moi kochani, mówię, mamy epilog i jest koniec gry będzie. Także mówię, tą gierkę sobie skończymy, tą, tą sobie gierkę po prostu skończymy.
Ale super.
Będzie siedem odcinków ode mnie, dla was to jest już odcinek końcowy.
Proszę mamę, żeby mi go pożyczyła. Co my tu mamy? Mama lubi dziwną muzykę, ale to mi się podoba.
Tu już byliśmy, tak? Czekajcie, bo ja już się troszkę gubię. Tak, tu już byliśmy, dobra. To wychodzimy stąd, idziemy dalej. Czyli tu już byliśmy, tylko zobaczę, gdzie byliśmy, gdzie nie. Tak, tu już byliśmy, dobra.
Powinnam urządzić tu imprezę. Nawet by się nie połapali. Dobrze. I na dzisiaj to koniec. Hm. Ale super. Sam i Sally nas odwiedzą. <laughs> Proszę, proszę.
Ej! <laughs> I poleciała. A, piękny dzień. No to teraz brakuje nam tylko reszty załogi. Taj Mahal, już nadchodzę. Jeszcze tylko kilka tygodni. Samochód stoi. Może porwały ich tajemnicze istoty z innego wymiaru. Albo po prostu poszli do sklepu.
Jest tam kto? Nie? Nic? Okej. Cześć, Wiki.
Możemy pieska pogłaskać, jak sami widzicie.
Dobra, piesku. Gdzie rodzice? No już, szukaj. Idź. Serio? Okej, sama poszukam. No, lodówka pełna. Tu też jest pusto. Okej, w takim razie poczekam. Rozgryzłeś to. Wow. Całkiem ładnie oczyszczone. O, to moje ulubione wykopaliska. A, tak, wtedy trzymałam się Saliego.
<laughs> Pamiętam to. Zakres poszukiwań trochę się zawęził. Co tu trzymasz? <laughs> Głupoty. Hmm. Zostawił klucze. Zostawił klucze. No nie wierzę. To przecież niemożliwe. Wow. Wiedziałam. Co to takiego? Hiszpański dublon. Tylko skąd?
Piracka moneta. Wygląda jak symbol Avery'ego. Zaraz, czy to nie symbol Avery'ego? E, czy to dziura po pocisku? To chyba jakaś żywica czy coś. Dziwne. O, fajna mm, kabura, tato. Szesnasty wiek. Skąd to pochodzi? Trochę straszne i zarazem fajne. Cześć. Wow. O mój Boże. Wow. Henry Avery? Napad na Gunsway. Zaraz, szukałeś skarbu Avery'ego? Niemożliwe. To tata?
Sic Parvis Magna. Wielkość od skromnych początków. Hm. Hm, co to jest? Co tu się... O kurde. O nie.
O, tu jesteś.
Hej!
Szukałem cię. Co tu, co tu robisz?
E, właśnie was szukałam.
Łódź załadowana. Płyniemy.
Okej, za chwileczkę do was przyjdę.
Czemu?
E, ja muszę... Mm, e,
Coś kręcisz?
e, dobra. Nie gniewaj się. Hej, miałeś się nie gniewać.
Klucze. To... Co widziałaś?
Nie za wiele. W sumie tylko twoje zdjęcie z Salim. Jakimś hiszpańskim skarbem? I strzelbą?
To już jest, moi kochani, koniec gry oficjalnie teraz, w tym momencie. Zaraz będą napisy końcowe i sobie tę gierkę podsumujemy, jak już będą napisy końcowe, moi
Musiało się kiedyś zdarzyć. Może jej powiemy.
Nie jest na to gotowa.
kochani. Ale jeszcze troszeczkę oglądajmy sobie końcówkę.
Gotowa na co? Na ten szajs w szafie?
Wyrażaj się.
Właśnie, wyrażaj się.
Sorry. Ale wy w tej szafie normalnie trzymacie kościotrupa. Albo raczej jakąś srebrną czaszkę czy coś.
Nie wiem, czy ja jestem gotowy. Serio.
Nate, czas na tę rozmowę.
Tak, ja też tak uważam.
Zaraz, a o jakiej rozmowie mówimy?
To jeszcze dziecko.
Jest starsza niż ty i sam jak zaczynaliście.
To, to nie to samo i dobrze to wiesz.
Słuchajcie, jeżeli byliście zamieszani w coś podejrzanego, to przecież nie ma sprawy.
Także moi kochani, tych odcinków będzie trzydzieści jeden razem, chyba coś około tylu odcinków, czyli trzydzieści
Ale chyba mam już prawo o tym wiedzieć, tak?
Już?
jeden odcinków będzie z, z, z
Ile ty masz lat?
O, zabawa.
Uncharted cztery Kres Złodzieja. Tak naprawdę tak coś około tylu będzie odcinków, trzydzieści jeden odcinki będą, tak coś czuję.
Zaczęło się od tego, hmm, że dawno temu pewien pan namówił mnie do zrobienia materiału o wiekopomnym znalezisku. Myślałam, że to zwykły oszust.
Ta, przystojny oszust.
No, wtedy cię jeszcze nie widziałam.
Ale czułaś. Czułaś.
Zaproponował mi układ. Ja funduję wyprawę, a on mi daje trumnę Francisa Drake'a.
I żeby nie było, w pełni się wywiązałem.
Ha, i wpakowałeś nas w łapy indonezyjskich piratów.
Daj spokój, to absolutnie nie była moja wina.
Okej, chwila, momencik. Chcecie powiedzieć, że zaatakowali was jacyś piraci? Po tym, jak znaleźliście trumnę Sir Francisa Drake'a? Dobrze mówię?
Tak, tak właśnie było.
Mm, tak, z grubsza to prawda.
Chrzanicie.
Wyrażaj się
Wyrażaj się.
Ściema.
lepiej.
No dobra, co było dalej?
Wiesz co? Łódka gotowa, jest słonko i dobry wiatr. Chcesz wiedzieć, co było dalej? Zapraszam na łódź. Chodźcie.
Ale tato, czekaj, jak wyglądał Francis Drake? Strasznie?
Nie było go w trumnie. Tak, tylko jego dziennik z mapą do Eldorado.
Złotego Miasta?
A, według legend okazało się, że to posąg. I to przeklęty.
No co ty, seryjnie?
Tak, seryjnie. Wrócę do tego później, bo, bo widzisz, mapa zaprowadziła nas do serca amazońskiej dżungli.
Także co, moi kochani, koniec gierki. Powiem wam tak, bardzo fajna gra, dużo strzelania, dużo wspinaczki, dużo eksplozji, dużo wybuchów, bardzo fajny tytuł, mówię, dużo wspinaczki, dużo strzelania, dużo Eksploracji, świetne lokacje, bardzo ładna grafika, moi kochani. Naprawdę gierka super. Jakbym miał tą gierkę ocenić, to dałbym jej dziewięć na dziesięć, bo naprawdę gierka jest bardzo super, moi kochani. Naprawdę jedna z najlepszych gier, jaka jest Uncharted. Naprawdę, mówię, ładne lokacje, ładne kolory, dużo strzelania, dużo wspinaczki, mnóstwo bijatyki, fajna historia naszych, naszych głównych bohaterów, fajna historia. Naprawdę mi się bardzo gierka, ale to bardzo mocno podobała. I powiem wam, moi kochani, że teraz będę dla was nagrywał Uncharted Uncharted Zagi- Zaginione Dziedzictwo będę dla was teraz na nagrywał, czyli nową serię na kanale, czyli ukończyłem Uncharted cztery Kres Złodzieja i teraz będzie no, nowa seria na kanale, czyli Uncharted Zaginione Dziedzictwo, moi kochani, będzie o, od, już od, od kolejnego odcinka, moi kochani. Także co, moi kochani, je, jeżeli ta cała, jeżeli ta cała seria będzie wam się oczywiście podobała, to zostawcie kciuka w górę pod, tą, pod tymi odcinkami, moi kochani, podzielcie się wrażeniami, czy fajna gierka, czy nie fajna gierka. Mówię, zostawcie kciuka w górę pod tymi odcinkami, y, ko, jakieś komentarze, moi kochani, pod tymi, pod, pod tą całą serią, moi kochani, i mówię, już, już od kolejnego odcinka będzie Uncharted Zaginione Dziedzictwo, moi kochani, a kiedy, nie wiem, może jutro, może pojutrze, zobaczymy, moi kochani. Dobra, moi kochani, ja się będę z wami żegnał, moi kochani, w tym momencie, bo już jest koniec gry, także trzymajcie się, na razie, cześć!